I kiedy ja słyszę, nie wolno dopuścić do odbudowania żelaznej kurtyny, ależ proszę Państwa, mówię to Państwu z całą odpowiedzialnością jako prezydent Rzeczypospolitej. Jestem przygotowany na to, że żelazna kurtyna zostanie odbudowana, jeżeli będę miał do czynienia za wschodnią granicą z agresywnym państwem, które chce zabijać swoich sąsiadów, które chce zabierać ich ziemię, które chce odbierać im wolność. To ja jestem gotów zbudować żelazną kurtynę aż do, aż do chmur. Po to tylko, żeby trzymali się od nas z daleka i po to tylko, żeby nie mogli jej przejść. Żebyśmy my mogli żyć w spokoju tak, jak chcemy, a chcemy być po stronie zachodniej, a nie po stronie wschodniej. Nie chcemy ruskiego miru, niech sobie Rosja swój ruski mir zachowa dla siebie, jeżeli się jej podoba. Nam się nie podoba. My mamy swój zwyczaj, my mamy swoje życie, my mamy swoje plany i chcemy móc je swobodnie realizować i gotowi jesteśmy tego bronić.